Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to są sklepowe okazje. Dzisiaj parada atrakcji, aż dwie gazetki i tylko trzy produkty, jakie wam będę chciał pokazać. Czemu tylko trzy? No pełno jest tu kredek, zeszytów, kończą się wakacje, ale o tym nie będę wam przypominał. Ciekawostek jeszcze sklepowych. Alban złoty. Prawdziwe Albańczyki, nie jakieś podrabiańce. Zaczniemy od biedronkowej gazetki. Jak widzicie, mamy tutaj piłę. Jest to dokładnie ta piła, którą już testowałem, porównywałem z tą Lidlową. W Lidlu jeszcze piły są, więc jeżeli nie widzieliście testu porównawczego, dlaczego nie polecam tej piły, a polecam Lidlową, to gdzieś tu wam się wyświetli film. Ta piła kosztuje dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ta Lidlowa kosztuje, nie wiem, dwa złote więcej, może już jest nawet przeceniona. Więc zobaczcie, ocencie sami. Ja w każdym razie biedronkowej piły nie polecam. Jest od czwartku, pierwszego września. Zresztą nie wiem, jak jest z tymi piłami, ja bym raczej uważał, bo z tego co wiem, to w Polsce na posiadanie kastetu wymagane jest pozwolenie komendanta. Ale rzecz, którą chciałem wam najbardziej pokazać, to jest miecz świetlny... Nie. Latarka z magnesem jednak. Wygląda jak miecz świetlny i powiem wam, <laughs> jeżeli zajrzymy sobie do gazetki Lidlowej, gdzie to jest? I dokupicie sobie takie ponczo przeciwdeszczowe, pójdziecie z rodzicami na grzyby, to możecie się poczuć jak Luke Skywalker na Endorze. A tak już zupełnie poważnie, latarka, wymiary sto dziewięćdziesiąt trzy na średnica dwadzieścia trzy milimetry, trzy tryby pracy. Panel świecący, trzy bądź pięć diod L E D lub jedna mocna dioda L E D. Tak to jest napisane, naprawdę. Po prostu na pewno każdy kolor będzie miał inny rozstaw diod, diod, nie diod, tylko diod. Obudowa z amelinium, można przetopić i mocny magnes. No latarka podejrzewam, że badziew pierwszego sortu, ale jeżeli ktoś z Was kupił ten miecz świetlny, to napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. E, oferta jest też od czwartku pierwszego września. Peleryna, powiem Wam, e, ja mojego Slektarna, tego takiego niemieckiego, wiecie, którego obrzyganego. E, ja go bardzo lubię, mnie to nie przeszkadza, że ma takie barwy. E, będę sobie go nosił, więc najprawdopodobniej nie kupię sobie tej, e, tego poncho.
Ponczo jest w dwóch kolorach składane, zaraz Wam to przeczytam. Regulacja szerokości, wysokości kaptura z daszkiem, zewnętrzne szlufki do zamocowania peleryny, możliwość schowania do zintegrowanej torebki, elementy odblaskowe. Zbliża się jesień, trzy wzory. Mm. Jak widzicie, jest pełna rozmiarówka od X S do dwa X L. Oczywiście nie każde będą y, w kolorach. Jak widzicie, jest czarna, jakaś taka śliwkowa i jest y, taktyczna oliwka. Więc powiedzmy czarna i oliwkowa jak najbardziej. Y, faj, fajne kolorystycznie, cena nie najgorsza. Gdzieś to jest y, zgrzewane są te wszystkie, y, podklejone szwy są. Wygląda całkiem ok, nie wiem, jeżeli potrzebujecie takiej peleryny, to może możecie sobie zajrzeć. Ewentualnie możecie sobie do tego dokupić miecz świetlny i poudawać Luke'a Skywalkera na ENDORZE. Okej, ja już nie będę więcej przynudzał. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. I do zobaczenia na szlaku.